Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Ok, klik, klik. Wchodzimy na naszą mapkę. Tak ona wygląda. Jest dość proste, nie ma żadnych zawijasów. Dostajemy drugi poziom wież. Na pewno wykorzystamy. Ok, tutaj zbudujemy sobie armatę, tutaj baraki. Ok. Ziutków ustawimy tutaj, troszkę dalej, żeby jak najszybciej ich łapali. Ok, możemy ruszać. Ciach. Tutaj sobie damy tych. Troszkę skorzystamy z meteorów. No ok, czekamy na następne fale. Ciach. Tutaj dajemy tą milicję, żeby ich tam jak najbardziej dręczyła. Ok. No już sobie puścimy następną falę, bo my się nie boimy, gramy ostro. Ciach. No, o, no coś tu przechodzą, świry. O, zmarnowany strzał. Mhm. Tutaj sobie damy łuczników, tak żeby łapał, łapało tych, co tu przejdą. Chciałem wam ogólnie podziękować, że obejrzeliście poprzedni odcinek. Kilka osób zobaczyło, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na, na całą tą serię, że razem damy radę przejść jak najdalej. Może jesteście w stanie mi dać jakieś podpowiedzi, coś czego ja nie zauważam, a wy jako wyjadacze tej gry wiecie o tym, a ja nie, no to piszcie śmiało w komentarzu. Tutaj sobie, no na pewno popełniam jakieś takie błędy, no ale kto ich nie popełnia. Ale na szczęście w pierwszych levelach ta gra dużo wybacza. No ale później już trzeba dość mocno kminić nad strategią. Zwłaszcza jak mamy gra-, zamiar grać bez żadnych wspomagaczy, to nie będzie to takie proste. No ale no już tu nam jeden świrek uciekał, ale na szczęście go złapaliśmy. Mhm. I miałbym do was pytanie, bo w późniejszych etapach idziemy na mapy zimowe i tam jest uwięziony Yeti i nie wiem, czy może wy, wy, wy wiecie, jak go uwolnić i jesteście w stanie mi napisać, byłbym bardzo wdzięczny. A jak też nie wiecie, no to ja znajdę w internecie odpowiedź i, i pokażę wam na filmie, jak go się uwalnia. I wtedy wy i ja się czegoś nauczymy nowego. Jakby ta wiedza jakikolwiek miała, byłaby jakokolwiek użyteczna w życiu.
Okej, to już troszkę ich idzie. To już jest piąta fala, nie ma, nie ma miękkiej gry. Tutaj sobie damy chłopków. W razie czego mamy już meteor, więc będziemy się nim ratować. No ale tutaj zawsze mamy chłopków, którzy tu pilnują przejścia. No oni są tu ustawieni po to, żeby te wilki, jak będą biec, one lubią omijać te wszystkie, zwłaszcza tą armatę. No, o tej właśnie mówię, tutaj o. Może tak to zrobimy. Będziemy mieć na chwilę spokój. Szósta fala, już jesteśmy na końcówce. Póki co to wygląda dobrze, że nic się nie zepsuje. No to różnie to z nimi bywa. Tutaj spróbujemy zatrzymać. Dobrze, dobry strzał. No, myślę, że bez problemu. No i mamy ostatnią falę. Dobrze, że te wilki idą na samym początku, a nie gdzieś tam w tłumie. Tutaj ich powstrzymujemy. No, zniknęła mi policja, ale już, już tu ich mamy zatrzymanych. No, idzie mocna ekipa. No ale kto jak nie my ich powstrzyma. No, nie stać nas na ulepszenie armaty, no ale to już w przyszłych odcinkach. Ciach, tutaj dajmy policję, niech ich powstrzymuje. No, póki co w tych pierwszych poziomach tutaj mogę opowiadać coś, coś nie coś, a potem już może być ciężej, bo będzie trzeba się mocno skupić. Mhm. Więc nie będziemy ulepszać, tylko sobie tu budujemy jeszcze jednych łuczników, ulepszymy ich. No i to już jest końcówka. Paru chłopków roztropków zostało, ale już oni nie stanowią zagrożenia. No, nie zniszczyliśmy żadnego wieczek. No, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Czy zdążę? O, wow, mocny wybuch. No. Chłopki i parobki. Okej. No i to by było chyba na tyle z, z tej planszy. Dziękuję, że, że jesteście ze mną, że oglądacie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przy następnych odcinkach. No i to tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć.